Dzień dobry, z tej strony Robcio pięćdziesiąt jeden jak zwykle e, i dzisiaj chciałem tak naprawdę dokończyć sprawy, które nam zostały w tej grze, ponieważ zostało nam piętnaście procent do e, zrobienia. Z tego, co e, wiem, to w ostatnim odcinku mówiłem, żeśmy się przeszli do, tej, do tego kota, który nam mówił, gdzie iść po te dokumenty, a tego w końcu nie zrobiłem, więc e, przejdziemy się tam, zobaczymy, co tam jest, ponieważ e, to też mnie ciekawi. See a hat from a florist. Aha. Czyli mówi nam jeszcze inne rzeczy, czyli żeby od jakiejś pani z kwiatkami mam, mam się spodziewać czapki. Okej. Możliwe, że to ta osoba. Okej. Dostaliśmy czapeczkę. Idziemy teraz do kota, dowiedzieć się, co dalej trzeba zrobić. Seek a hat from a construction worker. Okej. Construction worker jedyny, który znam, to są przy, przy pani Gamer Girl, czy jak ona się tam nazywała. Może ty będziesz miał? Nie. Ty też nic nie miałeś. Zapytamy się ludzi, którzy tutaj są. You got rid of those pigs? That alone makes me feel a lot better. I think I might take the rest of the day off. Or the rest of the week. No i tutaj też nic nie ma. Możliwe, że tutaj na prawo będzie. Może ty tam coś powiesz? Thank the mushrooms, you did our work for us. Aha, kolega bardzo leniwy jest. Może ty nam coś powiesz? Over here, you doing anything? I need some wood and I know a dealer. Can you grab it for me? Head down Layer Lane. He should be in the alleyway near that sandwich shop. Okej, pójdźmy tam. Może dostaniemy coś od dealera drewna. Hey, hello, turnip over here. I have short-term memory loss. I'm just trying to get a Veggieville. Please tell me where I am. Oh, thank you. I know where I am. Okej, kolega się zagubił. Mm. Tutaj powinien być jakiś gościu. Near a sandwich shop. Może ty? O, hey dude, you picking up for that bit? Alright, here you go. Just remember you never saw me. Okej, idziemy oddać to ka- ten kawałek drewna. Może się dowiemy czegoś, albo czapeczkę dostaniemy w sumie. Thanks, kid, I appreciate it. Here, take this extra hard hat. We got tons of these things.
No i świetnie, mamy czapeczkę nową, więc wracamy się do kota, który nam powie, gdzie iść teraz. Seek a hat from a rival mafia, czyli musimy iść chyba do tego domku, gdzie był ten Pickled Gang, się chował, gang ogórkowy. Oni się tutaj gdzieś chowali chyba, z tego co pamiętam. O tutaj, właśnie. Turnip Head, I heard you've been carrying out mission for the folks around here. You mind helping an old family friend out? Me and the boys are trying to break out of here and I need you to get me something to break this glass. Maybe a hammer of sorts? I have a guy who'll meet you in the alleyway over at Layer Lane. Shady type, you can't miss him. Do this for me and I'll consider our family history water under the bridge. Czyli musimy się znowu wrócić do Layer Lane, co mi się nie podoba, bo jest tu bardzo dużo łażenia. No ale musimy tą misję wykonać, ponieważ e, chcemy chyba sto procent mieć w tej grze. Na razie mamy osiemdziesiąt dziewięć procent, co nie jest złym wynikiem. Więc idziemy sobie do pana jakiegoś dealera czy coś takiego. Jakiegoś gościa, którego przysłali. Gang ogórkowy. Ten gang ogórkowy musi być z Polski, bo śmieszna nazwa, muszę przyznać. Tu chyba chodzi o tego gościa. Tak? You helping the pickle gang break out. Thank you, seem a bit young for this, but hey, I don't make rules. Just slide this through the top of the jar and they can handle it from there. No i super. Czyli teraz możemy przejść do e, gangu ogórkowego, czy jak to tam oni chcą się nazywać, i dać im tą, e, ten młotek. Okej, jesteśmy tutaj już u tego gangu. Thanks, Turnip Head, we owe you one. Here, try on this. Your father used to wear one back in the day. Dostaliśmy czapeczkę. We ain't trying to get pinched again. Good luck with the tax evasion mess. I remember back when Onion was a different man. I didn't like your father either, but he would, would have been proud. Okej. Ciekawe, czy się wydostaną? O, wydostali się. I coś dla nas zostawili nawet. Co za mili ludzie. Tutaj zostawili jakąś karteczkę. Nie wiem, co to jest, ale jakąś karteczkę po sobie zostawili, co jest, nie wiem, miłe albo po prostu chcieli poświęcić sobie. Nie wiem, są różne. Można to różnie tłumaczyć.
Seek a bird from a gross potato. Mam szukać ptaka od pana ziemniaka. Gdzie jest jakiś pan ziemniak? Pamiętam, że jeden był tutaj na końcu. Okej, jest tutaj pan ziemniak. Kid, what are you still doing here? I look familiar. What are you going on about? I'm the only potato left on the farm. What pops my old man? I thought he died years ago. An icebox, he's still alive. I don't know if I believe you, kid. If he's really alive, can you take him this? Todd's letter. Czyli musimy pójść do jego ojca, ale nie pamiętam, gdzie jest jego ojciec. To jest w sumie największy problem. Teraz mi się przypomina, że on chyba był w tym domku na e, południu, tam gdzie był ten pickled gang, gang ogórkowy, więc możliwe, że on gdzieś tam się będzie znajdować, jeśli mnie pamięć nie myli. Tak, tu jest pan Ziemniak. What you found, found my son Tots? Do you know where he is? That's incredible. He even sent a letter? Let me see. Holy mash, it really is him. Here, can you take this to my boy? Thank you, Sonny. Come back after I, it's delivered and I'll reward you for your troubles. Czyli musimy być ich e, tymi. Będziemy kurierem, który nosi ten list w jedną i w drugą stronę. Trochę, trochę męczące, no ale cóż. Czego się nie zrobi za sto procent e, gry, żeby przejść, a więc będziemy musieli się tam pokierować i doręczyć ten list od ojca do syna. Dobrze, jesteśmy już u pana Totsa. What, he wrote a letter back? Let me see it. Trzy kropki, trzy kropki, trzy kropki, trzy kropki. It really is him. I thought he was dead. Thanks, kid, you're not half bad. Take this. Dostaliśmy... Yy, ptaszka mamy. Ptaszka pięknego mamy na głowie. I teraz będziemy musieli się yy, skierować do pana yy, ojca Totsa. Tak? Tak to się chyba mówi, nie wiem. Ale będziemy musieli do niego przejść i yy, pogadać z nim o tej całej sprawie, że jego syn żyje. Możliwe, że, nie wiem, przybije nam piątkę czy coś takiego. Nie jestem pewien. Pójdziemy do niego, pójdziemy do niego, pójdziemy do niego. I dalej do niego idziemy. I już prawie jesteśmy. I już jesteśmy. Co masz nam do powiedzenia? Thank you for delivering my letter, Sonny. Hopefully Tots will come visit his old man soon. I would like you to have this. Farmer hat. What's a farmer? Nie wiem co to, ale brzydka czapka. Mamy, ile mamy procent? dziewięćdziesiąt osiem procent gry mamy. To mi się podoba, to mi się naprawdę podoba, ale fedorę, fedorę sobie ubierzemy. Co mi się bardziej podoba. Pójdziemy do kota.
I się zapytamy, co teraz mamy zrobić. I miejmy nadzieję, że odpowie nam bardzo szybko. No w sumie odpowie nam szybko, ponieważ to jest bardzo blisko, bo to jest już w tym cave'ie. Oho, czyli mamy tutaj e, serce roślinę, którą sobie zbierzemy. I mamy e, wszystkie serduszka chyba? Nie wiem, ale mamy sto procent gry, a przynajmniej według wskaźnika w lewym, w lewym dolnym rogu, co ja wiem, że nie jest zbytnio prawdą, bo mi zostały tam trzy czapki chyba. Zostały mi trzy czapeczki tutaj właśnie przy tym pociągu. Właśnie tutaj mi zostały trzy czapki i nie wiem do końca, co z tym faktem zrobić. Prawdopodobnie w następnym odcinku będziemy coś tam z tymi czapeczkami próbować zrobić. Może, może, może tak się stanie. Nie zaprzeczam. A teraz przejdziemy się jeszcze tylko szybko do, do naszej e, tutaj, do pana majora. Może nam coś powie. Z okazji sto procent? Chyba nie. Chyba nikt nam nie chce nic powiedzieć. To jest niestety bardzo przykre, ponieważ myślałem, że ktoś nam pogratuluje czy coś takiego, no ale nie. No cóż, e, będzie to koniec odcinka. E, mam nadzieję, że podobał się odcinek, więc e, no co, obejrzcie też poprzedni odcinek, bo bardzo mało wyświetleń dostał, nie wiem czemu, no ale tak się jakoś stało, może ten będzie mieć więcej troszeczkę. No co, e, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale i cześć!